Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy sobie na taki temat: menopauza a mężczyźni. I zacznę od takiego przykładowego, takiej przykładowej rozmowy, która mogła się odbyć właściwie w każdym domu. Kobieta zauważa, że coś się z nią dzieje, że zaczyna źle sypiać, że przybywają jej boczki, że jest rozdrażniona i idzie do lekarza. Wraca i mówi do domu, do męża. Oj, słuchaj, wiesz co się stało? Ja przekwitam. A on patrzy i nic. Powtarzam, wchodzę w okres menopauzy. Już czuję koniec swojej kobiecości. To już wszystko dla mnie się kończy. A on co? O, tak robi. Dalej nic. Więc efekt tego jest taki, że nam kobietom zaczynają się szklić oczy, zaczynamy płakać i jest coś takiego. E, bo ty nic nie rozumiesz i idę, trzaskam drzwiami, płaczę. Natomiast y, mąż najczęściej przychodzi, dobrze jest jak przychodzi, bo bywa różnie, i co robi? Przytula. A tu nie o całe, całe przytulanie chodzi.
Czyli o co? Bo przepraszam cię najmocniej. Przytulanie jest bardzo ważne, dobre w każdym momencie. Więc jak ktoś płacze, to przytulanie też jest dobre. E, Kropka. Propaguję to. A tak mówiąc szczerze, to jak chodzi o okres menopauzy, no faceci generalnie chyba myślę, nie chodzą na kursy przygotowania małżeńskiego albo przygotowania do okresu menopauzy. Tak myślę. To w związku z czym, no skąd mają wziąć, że tak powiem, wytyczne do tego, jak postępować, jak reagować, co czuć?
Znaczy, my kobiety uważamy, że dobry mąż, tak, powinien y, czytać w naszych myślach, powinien dostrzegać zmiany naszych nastrojów, spadek libido, y, rozdrażnienie i powinien reagować.
Ba, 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 ba. E, Powinien. Słowo takie piękne, powinien. E, Oczywiście, oczywiście, że przez wiele, wiele lat małżeństwa, no bo na ogół to już tak jest, jak, jak kobiety wchodzą w ten okres, to, to tak, no to tak, staramy się, staramy się, no chyba tak, myślę, że to jest właściwe słowo, staramy się jak najlepiej zrozumieć, reagować na dobre nastroje, złe nastroje, no bo przez te lata się przeszło, przeszło w różne, na różne, no w różnych momentach, tak przechodziliśmy różne momenty. W związku z czym no, też reakcje były wyuczone. No. Natomiast sytuacja taka, kiedy kobieta przychodzi i mówi do męża, to już koniec świata, tak, tak drastycznie, no to człowiek jest też bezradny i na końcu świata i nie wie, jak może inaczej niż normalnie tym naszym klasycznym, tradycyjnym przytuleniem zareagować. No bo co, to nie wystarczy? Tam jest zawarte wszystko w zasadzie, nie? No więc
No właśnie, mężczyzna milczy, przytula, a my kobiety y, potrzebujemy czegoś y, innego. My trochę w naszym małżeństwie dojrzałym mocno wypracowaliśmy pełne, pewne metody i taki prosty przepis. Rozmawiać, R jak rozmawiać, B jak być i S jak słuchać, ale usłyszeć. I to był nasz sposób, żeby jakoś to przetrwać i tym się dzielimy.
a, były różne modyfikacje na początku w ramach tej nauki, bo y, każdy jest inny i też y, facet jest zupełnie inny niż kobieta. Taki banał to w sumie jest, jak gdyby. Y, Więc to hasło ładnie brzmi y, i ono przynosi efekty na każdym etapie tego życia małżeńskiego. Tak myślę. No i faktycznie człowiek jakoś tam wypracowuje swoje zasady zachowania w różnych sytuacjach takich życiowych przez te lata, liczne lata. To się jakoś tam ukształtowało. Natomiast taki stan, o którym mówi Grażynka, że przychodzi kobieta i mówi, jestem już skończona, cokolwiek by to było pod tymi słowami się kryło, no to zachowujemy się stereotypowo, bo nie nastąpiło jeszcze to, bo wciąż oczywiście jesteśmy, czyli być jest, nie? Usłyszeliśmy coś tam, natomiast zupełnie nie jesteśmy przygotowani, tak mi się wydaje, na jakąś taką bardziej głęboką rozmowę, no bo nie wiemy, co powiedzieć po prostu w takiej sytuacji. No i co? Kończy się tak jak zawsze.
Czyli jakimś takim krańcowym rozdrażnieniem, bo co, kobieta mówi tak, on mnie zupełnie nie rozumie i dochodzi do jakichś takich drastycznych, za każdym razem coraz bardziej zachowań, typu takiego jak widzieliście w zajawce naszego tutaj, naszej rozmowy, kiedy to o głupią rolkę papieru toaletowego, nie tą stroną przykręconą, jest awantura na miarę wojny światów. No, przesadziłem może, ale prawie tak. No i w związku z tym człowiek jeszcze się nie nauczył, nie nauczył reagować w takich sytuacjach. Tak, myślę, że to dobrze ująłem.
Tak, dobrze. Bo słuchajcie, bo też problem naszych huśtawek hormonalnych odbija się na życiu całej rodziny. Jak sobie wspomnicie, jak to było, jak mieliśmy dzieci nastoletnie, gdzie tam buzują hormony, to można zwariować, nie można się dogadać z nastolatkami. I mniej więcej to jest taka podobna sytuacja. Nam się coś zmienia w organizmie, my w ogóle też nie rozumiemy, co się nam zmienia, denerwujemy się. Historia społeczeństw jest taka właśnie, że to już jest koniec świata, a nikt nas nie wyuczył tego, że to jest brama do nowego życia, że to jest czas, kiedy my możemy zacząć ze sobą rozmawiać i zacząć poświęcać sobie więcej czasu. Ale tak naprawdę to jest potrzebna taka rozmowa w rodzinie, że to jest taki trudny okres, że mamie się coś dzieje, że mama ma zmiany hormonalne, że tak to wygląda, tak to przyroda ustaliła. Ale to wszystko może się skończyć dobrze, jeżeli my wszyscy rodzinnie będziemy ze sobą rozmawiać. Czyli wracamy do początku naszej rozmowy.
No właśnie, czyli podsumowując jeszcze raz, recepta na przejście menopauzy jest, krótko mówiąc, jaka?
Recepta na przejście menopauzy to jest różna. To jest pozytywne nastawienie do życia i traktowanie tego jako naturalny stan kobiety.
O!
Natomiast czego wy się obawiacie? Wy się obawiacie, że na przykład sprawy seksualne padną. Czy mam rację?
No tak, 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 to znaczy ja, ja to już wiem, yy, prawda, według własnego doświadczenia jakoś tam yy, o tym, że też wchodzi w grę na przykład to życie seksualne Jakieś tam zmniejszenie libida, czy tam to, co zawsze było też jakimś panaceum na kłopoty, na jakieś niesnaski, to w tej chwili już nie ma takiego wydźwięku. No i to, co wspomniałaś o tym, że to też przekłada się na życie rodzinne, to też myślę jest jakoś tam istotne, bo nagle żona, mama zachowuje się zupełnie, rzekłbym nawet irracjonalnie. No i co? No i co? No i jak, jak sobie z tym radzić, jeżeli oczywiście chcemy jakoś zachować jedność tej rodziny, no i dobrostan. No, więc cóż.
Tak, a z kolei my kobiety nie zdajemy sobie sprawy, że sprawy z tego, że oni też mają kłopoty hormonalne, chociaż się za skarby świata do tego nie przyznają i u nich to jest tak zwana andropauza.
Tak, mają?
Tak, <laughs> tak, ale oni się nie przyznają do tego, bo oni są zawsze młodzi, <clears throat> bo w kulturze naszej jest tak, że mężczyzna zawsze jest młody, a kobieta to już wiecie, przekwita.
A to jeszcze będę miał.
I tak ciężko jest nam kobietom przebrnąć przez ten okres, a tu jeszcze nas nie rozumieją i potem jest tak, nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi i o ja biedna, nieszczęśliwa i zaczynają się problemy. Czyli recepta byłaby prosta. Trzeba wczuć się w potrzeby kobiety, czyli wracamy do tego R B S. Rozmawiać, być, usłyszeć, czyli słuchać, słyszeć. I tak na podsumowanie, może ty się coś...
No dobrze, R B S to R B S. To ja podkreślę tylko to jedno słowo S, czyli nie tylko słuchać, ale słyszeć, usłyszeć, wziąć sobie to do serca, bo to w sumie jest najważniejsze, bo właściwie ten R B S to funkcjonuje przez całe nasze życie, natomiast tutaj w sposób szczególny usłyszeć, usłyszeć, co jest na wątrobie, mówiąc tak kolokwialnie, no i ewentualnie dołożyć jeszcze te wszystkie elementy do, no, do tego naszego kocyka i herbatki. No i myślę, że tak, rozmawiać.
Tak, i to ja, ja jeszcze bym dodała tak na koniec, że to jest taki okres, taki syndrom opuszczonego gniazda dla nas kobiet, bo najczęściej dzieci odchodzą, dla ojców tak samo. I jeżeli nie nauczymy się rozmawiać o naszych wspólnych potrzebach, czego my wzajemnie oczekujemy, jeżeli nie będziemy być ze sobą, to nam się posypie związek, a chyba nie o to chodzi. Czyli taka nasza rada małżeństwa prawie z czterdziestosiedmioletnim stażem.
Rozmawiajcie ze sobą Państwo, bądźcie ze sobą, mówcie wyraźnie o swoich potrzebach. I niestety, drogie panie, żaden mężczyzna się nie domyśli, czego wy chcecie. Niestety oni komunika- komunikują się inaczej i oni wcale nie są, nie wiedzą, o co tam naprawdę chodzi. Więc panowie, wy się dopytujcie, a my tłumaczmy, o co mi chodzi.
Tak? No to dobrze, to słuchajcie, to dość teorii. Yy, mówimy wam wszystkiego dobrego, życzymy. Yy, kończymy i idziemy porozmawiać. <laughs>
Do usłyszenia.